Siema mordy, tu Adixon, witam was w nowej serii na tym kanale z gry Border Officer. Wiem, że czekaliście na nową serię, która już dziś startuje. Więc lecimy. Ja jeszcze sobie włączę w ustawieniach muzyczkę. Okej, zaczynajmy nową grę. Okej. Co się dzieje? I need to open the door. Ło. Wstałem. Ło, gdzie ja jestem? Co jest? Ktoś puka do drzwi. Kto to jest? Żona.
Товарищ.
Wow! Tu jest piwo. Tu co my tu mamy? Wow, gazeta! O, otworzyła się granica. Okej. Dobra. O, tutaj teściowa. Widzę chyba syn. O, wujek. O, mamy lodówkę. A, oczywiście w tej walonej lodówce nic nie ma. Dobra, kto się tak dobija do drzwi?
Коррекцию его заклеили.
On jest z granicy, ta? Aha, dobra, zdecydowali się otworzyć granicę i chcą podpisać z nami kontrakt o pracę. Podpisujemy.
Кажется, я понял уже.
Aha, on czeka w samochodzie. Dobra, to... Okej. Okej. To siema. Tam jeszcze coś jest, ale to chyba potem będę sprawdzał. Zamknijmy może drzwi. Po prostu jedźmy. Ty, tam ktoś chodzi. O, ma broń! Co jest? Dobra, nieważne. Dobra, F to enter the car.
Останавливается. Чтобы его не трогали.
O, jedziemy! Jedziemy.
Кажется, я понял уже.
Handbrake, o. Dobra. Zwolniliśmy hamulec i lecimy.
07, 08, 09. Останавливается.
Jedziemy aż 1800 metrów, to... Wow. Wow!
Ну вот я смотрю.
Co my tak szybko jedziemy?
07, 08, 09.
Hamuj! Wow! What the hell? Co jest? Nie wiem, jak tu się hamuje. Nie mogę, dobra, tutaj mam hamulec. Dobra, już trochę lepiej będziemy jechać, już ogarnąłem tą kierownicę. Ej, a co my tam? Jakichś ludzi widać już. Okej, dobra, jedźmy, jedźmy. O nie, to jest jeleń jakiś, dobra, to jest jeleń jakiś. Kozioł, czy co to tam? O, tu jeszcze wilk chodzi, świetnie. U, jakieś tam gierki.
Ну вот я смотрю,
Tutaj stacja benzynowa, sklep widzę. Wow.
останавливается.
A, on mi tłumaczy właśnie, co tutaj. Że mogę kupić sobie paliwo.
Коррекцию его заклеили.
A, że mogę... Co tu się stało?
Его не трогали.
Wow! Świetne jest życie w tej Rosji.
Вводом я в регистр.
No ile tych zwierząt tu jest dzikich? Co jest? Dobra, zaraz będziemy już w pracy, w robocie. Co tutaj jest? Dobra, nieważne.
Его не трогали.
Dobra, lecimy dalej z tym.
Коррекцию его заклеили.
Okej, okej. Okej, okej. No i znowu dzikie zwierzę w środku drogi.
10 секунд разбой идет.
Co to w ogóle się dzieje w tej grze? Ta gra jest jakaś powalona.
09, 08, 09.
Ogólnie słyszałem, że w tej grze trzeba po prostu utrzymać dom, rodzinę i zarabiać.
Останавливается.
Wow! Wpadłem w poślizg.
10 секунд разбой идет.
Wpadłem w poślizg. Dobra, depending on you happy you look. Dobra, tam coś tam gościu gada mi. Dobra, mamy już 400 metrów do naszej roboty. Wow! Dobra, udało się jakimś cudem wyminąć to. O, tutaj w prawym górnym rogu jest szczęście i energia, okej. Wow, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Czy ja stąd teraz wyjadę? Jedź! Jedź, jedź, jedź! Bo się wrąbałem w coś. O, tam jest jeszcze stacja benzynowa przy mojej pracy, jak widzę. A to dobrze, ale coś auto mi zwolniło, coś nie mogę jechać. A ziomek i dalej z nami jedzie, jak widać. To ja po prostu tak. Pojadę sobie tutaj. O, jest granica.
Кажется, я понял уже.
Hamuj.
Ну вот я смотрю.
Dobra, zgasiliśmy samochód. Dobra, wyszliśmy. Ptaszki sobie śpiewają. Zużyjmy trochę energii. O ja. Dlaczego oni tam chodzą z broniami jakimiś? To jest granica.
Ten tam komendant tam stoi jak NPC, niech będzie. Dobra, to pójdźmy do naszej roboty po prostu. Pierwszy dzień w pracy. Co ma złego się dziać, wydarzyć. Zamknijmy za sobą drzwi. No i co? Zaczynajmy. Start working. Okej. Dobra, co my tu mamy?
Huh?
I have to turn... O, dobra, włączmy Dobra, tak się włącza komputer, okej. O, to jest jakaś czapeczka, ja mogę ją wziąć? O, militarna czapka, mogę ją założyć, okej. Dobra, tu mamy jakąś... Co to jest? To jest... A chyba, że mogę odrzucić. Dobra, nie chciałem tego dawać na stół. Dobra, to pewnie, że kogoś przyjmujemy na granicę. O, tu widzę wykrywacz metali. Dobra, to on będzie pikał. Tego nie chcę klikać na razie. Tu potrzebuję... Dobra, to nie. A to co? A. Next. Następna osoba. Okej. Siema, gościu.
Huh?
Biznes. Jaki jest twój cel podróży?
Mama.
Okej.
Oh, huh?
Co?
Mama.
Przyszło mi teraz powiadomienie, że...
I wish we had.
Co jest, że złodziej ukradł mojemu wujkowi łóżko, dobra. Co tu mamy? Dobra, każdy, kto chce przejść granicę, potrzebuje specjalnego pozwolenia. Okej. Viva Stawrącka. Czy jesteśmy w Stawrące? Nie wiem, gdzie to jest. A, i tam jeszcze coś było, takie inne zakładki. Okej, czyli wyjdźmy sobie tak i... O, tu. Co ja z nim rozmawiałem, dobra. Że jaki jest twój cel wizyty, biznes, potrzebuję pomocy, moja żona będzie tu jutro, pozwól jej przejść, you know between men, okej. Okej, jak ja to widzę, ziomek tutaj chce dać nam jakiś prezent. Jakiś prezent tu, dobra, don't forget her name. Krajewa! Krajewa, okej, jej imię to jest Krajewa. Okej, wyjdźmy, dobra. Proszę tutaj, o, dobra. Biznes. A, tu muszę chyba... To tak? O. Data match. A, wszystko muszę posprawdzać z jego paszportem oraz wizą. Nie, z wejściówką, bo każdy musi mieć wejściówkę. Tu się wszystko zgadza. Tak, tu się zgadza. Okej, jesteś z Bridnethe. Takie w ogóle istnieje, bo tu widziałem, że też jest mapa. Gdzieś tu była mapa. O, jest tu mapa, o. Jest Bridnethe, czyli Stawrącka jest tu, czyli my z nimi graniczymy, okej.
Dobra, czyli ja mogę zrobić o tak. Dobra, czyli ja mogę po prostu podbić. O, on dał mi 5 pieniążków. Okej, weźmy pieniążki. Proszę bardzo.
07, 08, 09.
Proszę bardzo, do widzenia. Dobra, następny. Next. On to powiedział. O, idzie jakiś taki dziad. Niemiło wygląda. Co to sami jacyś krętacze? Od tamtego przyjąłem, jest. A zgubił tom. Zgubił wejściówkę. A coś masz pod sobą? O! Nie! Ziomek, ty masz tasak. Nie. Chyba muszę to niestety kliknąć. Aresztujemy cię!
Коррекцию его заклеили.
Niestety, ziomek. Takie rzeczy nie przychodzą na naszej granicy.
Кажется, я понял уже.
I co oni z nim zrobią? Co oni... Uuu. Już chyba po ziomku. Dobra, nie wnikajmy. Następny. Następny, następny. Uuu, idzie jakiś gangster. Nie, on nie jest rudy, dobra. Śpieszę się, mogę zobaczyć dokumenty. Okej, proszę bardzo.
Mama.
Jesteś turystą. Zgadza się. Czyli ty jesteś z Bridnethe. Mail, dobrze. Zdjęcie się zgadza. A jeszcze sprawdźmy pana detektorem. Dobra, pan, nie wiem, dlaczego ty trzymasz łyżkę pod swoją tutaj kurteczką, ale nie widzę żadnych problemów. Jest pan przejęty przez granicę, możesz przejechać.
Водом я в регистр.
Następny. Ja sobie posprzątam trochę, żeby tak, o, to sobie może położymy tu. O, dobra, nieważne, niech to tak leży jak leży. Siema. Dobra, proszę bardzo. Cel wycieczki.
Mama.
Doktor, medical, okej. Dobra, Putilow Juriewicz.
O nie, numerki się nie zgadzają. A czy ty... Wy to widzicie? Czy on mi wygląda tak samo jak na zdjęciu? Przecież to jest kobieta na zdjęciu, ziomek. Ale jeszcze coś muszę sprawdzić. Łyżka, nie wiem, dlaczego przenosi się te łyżki przez granicę. Nie. Złą dałem tą. Panie, tutaj. Proszę pana.
Кажется, я понял уже.
I zostajesz odrzucony, bo przypadkowo dałem, że tak, ale to widzę, że kliknęło się to na stole, więc jest git. Dobra, czyli pan nie jest tutaj przeniesiony przez granicę. Następny poproszę. Następny jakiś pan tutaj w zielonej koszuli. Okej.
Huh?
Dzień dobry. Cel wizyty. This is my country. Are you... Okej. Dobra. No właśnie. Country. This here. Numerek się nie zgadza. Ziomek, z tobą jest coś nie tak, ale jeszcze sprawdzimy ciebie detektorem metali. Ja mamy dziwną rękę. Nie! Proszę pana, pan nie przechodzi. Panu się nie zgadza data urodzenia.
07 08 09.
Następny. Next. Okej, następny. Okej, dałem sobie pauzę. Chciałem sobie zobaczyć czułość tu wszystko. Ale grafika jest ustawiona na ultra. <laughs> Okej. Close. Dzień dobry.
I wish you that. Mama.
Transfer. Wizyta. Wszystko się tutaj zgadza na razie. Pan dobrze wygląda.
Gdzie ty to masz? Widelec? Dobra, niech będzie, niech zaryzykujmy.
Ну вот я смотрю.
Co jest? Zapłacę coś za to. Kurde, widziałem! On miał wizytę, to było transfer. Źle to dałem. Pierwszy błąd mamy, okej. Dawajcie, następny.
Huh?
Dobra, siema.
Mama. Oh, how? Ah. Oh, how? I wish we had.
Holiday, bardzo dobrze, female. Tu się wszystko zgadza. Dobra. Nie widzę żadnych przeciwwskazań, aby panią przepuścić, więc proszę. Okej, poszło sobie. Next, następny. O, siema, ziomek.
Huh? Mama. Mama, huh? Oh, yeah. Mama.
Jesteś studentem, szkoła, wszystko dobrze się zgadza.
Mama. I wish we had.
Nie zgadza się tutaj numerek. Nie zgadza się tutaj twój numerek, proszę pana. Jeszcze raz sprawdźmy, no numerek się nie zgadza. Ja pana niestety nie mogę przepuścić przez naszą granicę. Musi pan sobie naprawić papiery.
Чтобы его не трогали.
Następny. Ciekawe, ilu ludzi taki będziemy dziennie przepuszczać. Ja w ogóle było takie coś jak Jeleś i jest Jeleś, a to daleko bardzo.
Huh?
Okej. Biznes.
Pan nie wygląda tak jak na zdjęciu. Magarkuta, w ogóle jest takie miasto. Magarkuta? Nie ma czegoś takiego nawet. Nie ma takiego kraju. A proszę pana, ma pan może coś pod swoją koszulką? Nie, jest pan odrzucony z naszej granicy. No co mam więcej powiedzieć? No, do widzenia.
Так, сейчас я скажу.
Elo. O! Czas do domu, okej.
Huh?
Jak teraz wyjść z tej pracy? A, F, okej. Jest! Dostaliśmy pieniążki za dziś, dobrze. Pójdźmy może do naszego samochodu. W moim plecaku jest jedzonko, więc dobrze jest wszystko. Okej. Jedziemy.
Huh?
Zobaczymy, czy będę <laughs> szczęśliwy, okej. Ja pominę ten moment, jak będę jechał i ja się jeszcze nie będę zatrzymał na tej stacji benzynowej, tylko pojedziemy sobie do miasta. Więc w mieście się widzimy. Ja się jeszcze po drodze zatrzymałem, bo chcę coś sprawdzić, bo tu są kosze na śmieci. I czy ja je mogę sobie Tak, mogę! Okej. W tym nie ma nic. Świetnie, tylko podotykałem... Nie powiem czego, dobra. Widzimy się w mieście. Niestety nie znalazłem nic. Co tu się dzieje w ogóle? Jestem w mieście i tu był chyba jakiś ostry wypadek. Omińmy to, nie wiem, co tu się stało. Okej. Wyjdźmy sobie tu. Hamulec dawaj mi. Wyłączmy nasz samochód piękny. Nie wiem, dlaczego ten wilk w ogóle nie gryzie ludzi, co tam chodzi ten wilk. Dobrze, więc pójdźmy sobie kupić tu coś w sklepie. Ten pan w sklepie nie wygląda na jakiegoś dobrego człowieka, ale dobra, nieważne. Kupmy może czekoladkę, miód, nie wiem, może sardynki. No i też by się na opał przydało trochę tego, trochę węgla.
Okej. I kupmy może... Dobra, nie. Kupmy to. Okej. Ile mam rzeczy w ekwipunku? Nie wiem, gdzie mogę to sprawdzić, ale wsadźmy sobie te rzeczy tutaj. Wsadźmy sobie te rzeczy tutaj do naszego bagażnika. Bo ja sobie chciałem jeszcze przeszukać tutaj ten śmietnik tutaj. I sprawdzić, co się tutaj dzieje ciekawego. O, metal! O, jakiś ten. Jakieś tutaj pudełko. Okej, okej. O, pusta butelka, jakiś metal. Pełno ciekawych rzeczy. Dobra, pójdźmy jeszcze tutaj na stację benzynową. Bo ja bym sobie chciał kupić jeszcze benzynę. Nie benzynę, tylko leki. O, lekarstwo bym chciał sobie kupić. I olej już nie mam. Dobra, to może... Już nic niestety nie można kupić. Ale widziałem jeszcze gdzieś tam śmietnik był. A, nie było śmietnika, ale było to. Kolego, dlaczego ty w ogóle idziesz w masce gazowej? Highway, okej. Ło, tam też jakiś karambol się zrobił. Dziwne to miasto, dziwne rzeczy tu się dzieją. O, ja bym chciał tutaj wejść sobie. O, dzień dobry. Ja bym chciał sprzedać trochę tych rzeczy, o. I kupić sobie coś. Jak na przykład robaka. 3 robaki. Bo tam chyba były jakieś kurczaki, więc tam sobie pójdziemy też u mnie. Nie wziąłem właśnie tego do karmienia chyba krów, tam też chyba były krowy, zobaczymy. Ło, ja nie pojechałem drogą! Co się tu dzieje? W ogóle dachowałem samochodem, ale on jest niezniszczalny. Przedtem nie pokazałem wam tego, bo nie zdążyłem. Jesteśmy już w domku. Jesteśmy już w domku. O, to jest krowa i kurczak.
Nie wiem którym, mogę sobie sprawdzić mój ekwipunek, ale dobra, to też nieważne. A da się może drewno porąbać? Nie wiem, pod którym jest ekwipunek, zobaczymy zaraz może. Opcje. Nie wiem, spróbuję poruszać wszystkimi klawiszami. Wow, mapa Stawrącki. No nie widzę jak otworzyć ekwipunek. Może pod T nie. Siekierę sobie weźmy do ręki najlepiej. I może uda nam się porąbać trochę drewna. No niestety nam się nie udało. A może pogrzebiemy trochę w śmieciach? Świetnie, sąsiad nic nie wyrzucił. Dajmy trochę rzeczy do domu naszego, tam już tego wujka widzę, tam... Nie wiem, ale coś tam na początku ten komendant mówił, że możemy oswoić psa. To może, żeby nam nie kradli rzeczy, to możemy tego psa oswoić, czy coś, tego wilka. Okej, my możemy sprzedawać rzeczy. Siema, żono.
Товарищ.
Mogę ci dać cygaret, o. Okej. Tobie dałem. Ty czego chcesz? Na tobie nic nie dam. Co ty robisz?
Как?
Dajmy tobie czekoladę. Do pieca dajmy trochę węgla. A do lodówki dajmy jedzonko.
Рюкзак.
Dobra, tobie nic nie damy.
Товарищ.
I <laughs> co tu się dzieje? Co to jest za gra?
Co to jest za gra w ogóle? Wow. Dobra.
Huh?
Aha. Aha. Niestety nie zaspokoiliśmy wymogów, nie zapłaciliśmy za dom, za nic. Nie udało nam się, może następnym razem. Czekajcie na następny odcinek, ja się z wami żegnam. Siemaneczko, trzymajcie się, cześć.